Cześć wszystkim, z tej strony Madzia, witam was bardzo serdecznie. Gdzie? W Nowym Jorku, <laughs> kochani. Jesteśmy w Nowym Jorku, jest ze mną Wiki, Kali, który jest za kamerą. Cześć! Witamy was, jesteśmy tutaj e, dzisiaj drugi, drugi, pierwszy pełny dzień.
Drugi dzień.
Jest godzina, tu mam złą godzinę polską jeszcze, ale jest jakoś dziesiąta rano.
<laughs> Jest godzina dziesiąta siedem, a my już gotowi na śniadanie.
Dziesiąta siedem. Tak, idziemy na śniadanie. Będziemy wam, kochani, w tym vlogu pokazywać wszystko, co robimy.
Szczególnie to, co jemy.
Szczególnie to, co jemy, bo my lubimy jeść, więc zabieramy was
Najlepiej.
U nas, u Wiki i
na śniadanie. Tak,
Tak.
Kaliego.
właśnie, u Wiki, u Kaliego też są filmy z Nowego Jorku, także macie teraz taki super quality content od nas.
Tak. Macie trzy filmy do oglądania.
Tak, także zabieramy was na pierwsze śniadanie. Jesteśmy w restauracji, która nazywa się Rabis.
Rubis.
Rubis, Rabis.
Znalazła ją Wiktoria i jest ich bardzo dużo w Nowym Jorku, a jesteśmy w jednej z nich.
Eee, tak. To jest taka ala śniadaniownia i wzięliśmy coś, co jest amerykańskie.
Ricotta Hot Cakes.
Tak, czyli to jest coś ala pancake'i, tylko że z ricottą, serem ricottą. Tu mamy syrop klonowy, mamy nutellę, mamy bananka.
Każdy z nas ma takie samo.
Tak, kochani, i zjedliśmy. I naprawdę było dobre.
Powiedziałaś dziewięć na dziesięć? Je...
osiem chyba powiedziałam.
dziewięć. Powiedziałaś dziewięć, pamiętam. Ja też mówię dziewięć na dziesięć.
No.
Było mega dobre, ale na przykład mi trochę, mnie trochę boli brzuch, bo zjadłam za dużo nutelli.
No. Była nutella i syrop klonowy, ale mega, mega dobre.
Pyszne.
Jak na pierwsze śniadanie, jak najbardziej na plus. Myślę, że tu wrócimy i zjemy coś na słono, nie?
Tak, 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 tak.
Bo...
Ale wiecie, co ja wam powiem śmiesznego? Pokaż, Madzia, to. Ja ugryzłam, bo myślałam, że to jest banan, a to było masło.
Tak, bo to... Tak, bo to wygląda jak banan ogólnie, a to jest masło.
I się trochę zaskoczyłam, ale ogólnie no rozpuściło się i polecanko.
Mega dobre. dziewięć na dziesięć. Się płakać, ja mam łzy w oczach już. Zapytacie, czemu wyglądam jak babuszka w kapturze? To dlatego, że jest bardzo zimno. Przeliczyliśmy się trochę. Ja wzięłam bardzo dużo takich krótkich rzeczy, a tutaj wieje jak w Kieleckim, tak się mówi. Wieje jak w Kieleckim. Jesteśmy...
Chinatown, to Chinatown.
Aha, nie, do Chin doszliśmy, wiecie?
Ale no do Chin jeszcze na kolejnej przecznicy będą Włochy.
Zobaczcie. Tak.
Panie, łopanie.
Ale piździe jak w Kieleckim. Naprawdę, zimno jest. Who are you?
Polak mały.
<laughs> Powinnam być.
Włoszka, mokra Włoszka.
Nie jesteśmy w miejscu, gdzie jest dobra pizza, testujemy pizzę.
Scars Pizza.
Wygląda tak, że byliśmy...
Pierwszy zachód słońca w New York City.
E, tak, widzieliśmy Statuę Wolności i nagra...
Taką statuę wolności.
Zobaczcie u Kamila na vlogu, bo ja nie nagrałam.
Miała mili, milimetr miała.
Była taka. My teraz w stronę słońca, jak to śpiewa... Nie wiem kto, ale ktoś tam śpiewał, że rozpędzeni prosto w stronę słońca. Idziemy tam. Widoki mamy na co dzień. My, my mieszkamy w Nowym Jorku i u nas jest szesnasta godzina, bo jesteśmy w Stanach Zjednoczonych.
Didi, please don't leave me.
Please go, leave me, go easy, New York.
Go easy on me, baby.
Nie, nie.
Go easy on me, baby.
I'm a still child. Cześć Statuo, witamy cię serdecznie. Wiktora dalej śpiewa Easy on Me od Adele, ale jesteśmy tu już w New Jersey, kochani już.
Easy on.
Kochani, witamy was w kolejnym dniu. Przyszliśmy na śniadanko i zobaczcie, dzisiaj mamy typowe typowe śniadanko. To jest awokado toast z y, jajeczkiem takim, co się tutaj wypływa, widzicie? Jak wypływa. O, może zrobię tak.
O wow.
O kurde, to będzie dobre. Także ja jem to, Wika je...
French toast. French toast w Nowym Jorku, a Madzia ma klasyczny awokado toast, czyli amerykańskie śniadanie.
Tak, a ja, ja mam amerykańskie i będę próbować. To jest trochę inne awokado niż u nas.
Tak?
Przynajmniej mi się tak wydaje, ale jest bardzo dobre. Zabieramy się za jedzonko.
Twoje jak? Się czuję? Czuję się super.
Jak się bawisz? Bawię się prześwietnie.
Kolorowo. Się prześwietnie. Widzę, iż pogoda się powinna rozpogodzić. Do widzenia.
No, pogoda się pinor, a ty? Jak się bawisz?
Dobrze.
Ja się nikt nie zapytał, jak ja się czuję. Jak się bawię?
Magdalenka, jak się bawisz?
Bawię się prześwietnie! Siedzieliśmy na tym śniadaniu i zaczął, zaczęła lecieć fajna muzyka i sobie uświadomiłam, że chyba jestem w Nowym Jorku, ale dalej, ale dalej nie wierzę, że jestem w Nowym Jorku i siedziałam, siedziałam w zamkniętym miejscu, nie widziałam, wiecie, tych budynków.
Dzień trzeci.
Nie widziałam. A sobie uświadomiłam, że jestem w Nowym Jorku, a teraz jak wyszłam, to dalej nie wiem, gdzie jestem. W Krakowie chyba. <laughs> To nie wygląda jak Kraków. Mam brudny aparat. To jest Central Park. Tutaj siedzi Kamil i Wika, a ja jestem tutaj. Central Park. To jest niemożliwe. Jeszcze gorzej. Jest lepiej? Nie, ale dalej jestem w tym samym miejscu.
Pani, tak jak widzieliście, kupiliśmy sobie z Wiktorią loda z budki, takiego włoskiego loda.
Lodzik włoski.
Czy jest dobry?
Próbowałam.
Dobry?
Sama spróbuj. Mega dobry.
O kurde, bardzo dobry.
Jest taki mocno kremowy, nie jest taki mdły, jest taki no, mocno kremowy, nie?
Mhm. Ale jest inny, inny niż u nas są. Taki jeden kosztował pięć dolarów.
Drogo.
pięć dolarów za jednego, więc przeliczając to na polskie niestety, to jest jakieś dwanaście złotych, ale jest bardzo dobry.
Bardzo dużo. Nie! Ja parę złotych.
Dobra, to jest ponad dwadzieścia złotych.
<laughs>
Warto było za takiego loda. Jak będziecie w Nowym Jorku i będziecie mijać takie budki z lodami, to warto się zatrzymać, mimo iż jest drogi, ale jest bardzo dobry. Kochani, dotarliśmy do Wendy's, czyli do jednej z najbardziej popularnych e, tak, w Stanach.
Sieciówek fast foodu.
E, I będziemy próbować. Ja mam coś z kurczakiem.
A ja mam jakiegoś y, z krążkami cebulowymi.
Bójcie i dajcie znać.
Całkiem okej.
Podobnie do polskiego McDonalda, tak szczerze.
Tak?
Okay. Nie urywa.
No.
Nie urwało ci dupy?
Urwie dopiero potem, ale na razie nie urywa. Frytek dużo lepszy niż z Maka.
Koniec, bo chcę zjeść. Pa!
Go!
Jesteśmy na Soho.
Od tyłu Soho do Ojos.
Tak. O, H, O.
Ojos.
Ojos. Musiałam się zastanowić. Tył Soho to Ojos. My tu przyszliśmy, bo tu jest bardzo...
Instagramowo.
Tak.
Trochę zimno, ale zaraz szukamy czegoś do jedzenia, bo jemy dla kontentu.
Wieje.
Nie jemy dlatego, że jesteśmy głodni, tylko jemy dla kontentu, więc zaraz coś znajdziemy.
Tak.
Kłamstwo. Jak ja chciałam kawę, to powiedzieli, że za późno na kawę.
Jest godzina dwudziesta dwadzieścia siedem. Cały dzień za nami. Jesteśmy w Chelsea Market. Jest tutaj bardzo dużo e, miejsc do jedzenia.
Jedzenia.
Coś w stylu hali koszyki, które mamy w Warszawie. Że jest, wiecie, taki duży budynek i takie miejsca po prostu, w których możecie zjeść różne jedzenie. Teraz widzicie, jak to wygląda. Po prostu szliśmy sobie taką długim korytarzem, w którym po lewej i po prawej stronie były miejsca, w których możemy zjeść. I my dzisiaj wybraliśmy Los Tacos, meksykańskie, tak, meksykańskie jedzonko, tacosy.
Number one. cztery tysiące opinii na Google, cztery siedem.
Widzicie, jak panowie bardzo szybko robią w ogóle te tacosy. My byliśmy z Wiką w szoku i będziemy teraz je próbować. Jedne są z kurczakiem, a drugie z wołowiną? Z wołowiną. Także ja biorę chyba wołowinę. Ostre.
No na pewno.
O Jezus.
Mio miąższ z pa papryczek, miąższ z papryczek.
O Jezus.
Kola ci nie pomoże, gazowane będzie rip.
Dobra, chociaż ja nie lubię wołowiny, ale dobre.
A ja, a moje y, chipsy z takim, to jest takie klasyczne, normalnie the most y, typical y,
A
Guacamole?
guacamole, ono jest z pomidorem. Nie wiem do końca, co to jest ten, to, to, to zielone jakby zioło, albo to jest baz, nie bazylia, albo to jest pietruszka, albo coś innego, ale jest dużo cytryny, jest kwaśne, ale jest bardzo dobre.
ostre.
Kochani, mamy następny dzień. Przyszliśmy, przyjechaliśmy na polską dzielnicę, na Greenpoint i są, jest tutaj bardzo dużo takich knajpek polskich. Jesteśmy w karczmie, tak się nazywa ta knajpa, karczma. I jemy pierogi. Co moglibyśmy zjeść?
Obsługa gada po polsku.
Wszyscy mówią po polsku, większość ludzi tutaj też mówi po polsku, więc jesteśmy jakby w Polsce. Światło też jest takie przytłaczające jak u nas w Polsce. Ukraińskie pierogi, ruskie, yy, będę próbować.
No.
Masz smażone, a ja mam gotowane i są pyszne.
Smakują jak, jakby robiła je moja mama Dorota. Pozdrawiam mamę. Kochani moi mili, bomba jest chillowana. Z takim widoczkiem. Jesteśmy w Time Out Market. To jest znowu coś w stylu hali koszyki, coś takiego jak byliśmy wczoraj, tylko coś innego.
W Brooklynie, a nie na Manhattanie.
Tak, na Brooklynie, bo jesteśmy dzisiaj cały dzień na Brooklynie i mamy hot doga.
Nie, on będzie ostry!
Zjemy. O nie, czy to znowu to samo, co wczoraj było na tych tacosach?
Tacosy były bardzo ostre i te też.
One były... Mm-mm. Dobra, próbujemy.
Ale jak widzicie, w ogóle wyglądają one całkiem inaczej niż w Polsce.
Inaczej. Mamy jeszcze kuleczki z batatów.
Ale przepyszne one są. Ja już...
Ja, ja nie próbowałam.
Ja pozwoliłam spróbować i są... Um,
O, boję się tego. Ta ciemna ta. Dobry i inny. Jeszcze trochę tego czerwonego, że to jest to ostre coś z wczoraj. Widzieliście już pewnie ujęcia z lotu helikopterem. To było niesamowite. Siedzę na y, parapecie u nas w, mm, w pokoju hotelowym i mam taki, taki widok mam. Idziemy robić dziarę i jeść corn doga nareszcie. Po pięciu dniach y, bycia w Nowym Jorku nareszcie zjem corn doga. Jest sobota, jemy obiad i na obiad dzisiaj będziemy jeść. Chcieliśmy zjeść corn doga, ale nigdzie...
No to jest corn dog, proszę.
To jest rice dog. To nie corn, ale rice, ale wygląda jak corn dog. Chodziło mi o coś, co będzie wyglądać w ten <laughs> sposób, więc znaleźliśmy i mamy. Tutaj w środku powinna być, to jest oryginalny smak, powinna być jakaś kiełbaska lub parówka. Mm.
I ulepszony hot dog polski. Bo no jest tutaj paróweczka, jest takie jakby bułka, ale jakby fajniejsze, właśnie fajniejsze jest to, że to jest panierka i że to jest smażone.
Ta panierka jest dobra.
Że to nie jest takie, wiecie, włożone w bułkę, tylko smażone. Jedliśmy i ja chciałabym powiedzieć, że chciałabym coś takiego jeść w Polsce.
Przy rice dog, jakiego jadłam, czyli pierwszy raz, ale był super.
Naprawdę, to jest bardzo dobre. Jak będziecie kiedyś w Stanach, to musicie spróbować. Albo corn doga, albo rice doga. Nie jadłam nigdy corn doga.
Jeszcze może zjemy.
Jeszcze może zjemy, ale ten rice dog top of the top. Nad wszystkimi hot dogami polskimi. Trafiliśmy do Joe's Pizza. To jest miejsce, dowiedzieliśmy się przed chwilą, że to jest miejsce, które jest też w G T A. Nie wiem, czy będzie widać, ale kolejka jest tutaj ogromna i jest to uzasadnione. Naprawdę.
Amerykańska właśnie, ona nie jest taka, wiecie, typowo włoska, taka neapolitańska, tylko jest, jest taka tuściutka,
Zobaczcie, jak ona jest wielka w ogóle. To jest moja ręka. Jest tuściutka, czyli idealna <laughs> amerykańska.
przypieczona.
Idziemy jeść. Dzień dobry, jest nasz ostatni dzień w Nowym Jorku, niedziela. Chillujemy bombeczkę w Central Parku. Wiktoria je, Kali czyści telefon, a ja siedzę tylko i piję też dobry soczek.
Czyści telefon.
To jest to miejsce. Tu zawsze chciałam przyjść, jak z mamą oglądałam Słodki Biznes na T L C. <laughs> Mam nadzieję, że spotkamy tam Buddy Valastro, czyli właściciela y, tej, y, nie wiem, tego sklepu, bo to jest chyba sklep, cukiernia.
Cukierni.
Nie wiem sama, ale jestem bardzo podekscytowana, bo naprawdę chciałam tu przyjść. Boże święty, Carlos Bakery. Jesteśmy w lobby naszego hotelu, w którym spaliśmy, bo przyszliśmy po nasze bagaże, które są tutaj. Pewnie za dwadzieścia minut będziemy wyjeżdżać już metrem w stronę lotniska, bo mamy lot, ale najpierw musimy coś zjeść.
Ja.
Hit. Wika zapytała pana, który tam pracował, czy Buddy Valastro, czyli właściciel tej, tego wszystkiego, jest Włochem.
Bo zobaczyłam, że jest tam cannoli, a cannoli to jest właśnie takie włoskie, e, włoskie smakołyki, to są desery.
Cannoli włoskie. Tak.
No i pan nie wiedział, bo pracował pierwszy dzień.
I Wika... I Wika zapytała, on mówi, ja nie wiem, ja tu tylko pracuję. O kurde, ale dobre. Jak mam to zjeść?
Mm, to z góry to jest lemon.
Mhm.
Jest bardzo dobry, a tutaj już się zaczyna mm, cheesecake.
Dobre czy niedobre?
Czy to jest najlepszy cheesecake, jaki jadłam w życiu? Być może. Buddy Valastro, kocham cię.
Bardzo klasycznie, no bo to jest takie, wiecie, klasyczne ciastko z czekoladowymi kawałkami. O, ale pachnie, nie pachnie, wiecie, tak sztucznie, tylko pachnie...
Dobrze?
Ale mi leci ślinka.
O kurde, ale dużo czekolady.
Mm. Mhm.
Dobra.
Mhm. Mhm. Niam, niam.
Buddy Valastro, kochamy cię. Buddy, ja cię kocham, naprawdę. Przyszliśmy z Wiką do momentu, w którym wyłania się tutaj spod tej e, limonkowej, lemonowej, cytrynowej powierzchni, powierzchnia malinowa. <laughs> Po prostu malinka taka w środku jest, widzicie, czerwone. I jest to jeszcze bardziej, jeszcze lepsze niż było. Ocena?
dziesięć na dziesięć.
Moja ocena to najlepszy sernik, jaki jadłam w życiu na dziesięć. Pani przed Kali i pokazał nam, że w torbie, która była razem z nami, były widelce.
Ale to jest dobre.
A my jak głupie jadłyśmy językiem do <laughs> Ale jest naprawdę bardzo dobre.